Siemaneczko, ja nazywam się Daber, a w dzisiejszym materiale zobaczycie player picka z ikoną w wersji Prime. Oczywiście tego player picka otworzymy w ciemno, więc zakryjemy sobie po prostu trzema różnymi ikonami i będziemy po kolei odkrywać, e, tak jak jest to w sumie już popularne u każdego twórcy. Ale w sumie to jest ciekawsze, nie, niż, e, niż od razu otwieranie, bo tak to można się albo zawieść, albo ucieszyć od razu, a tak to jest taki moment e, takiej e, ekscytacji. E, więc e, otworzymy sobie oczywiście tego player picka e, w ciemno, będziemy odkrywać te karty. E, co mogę jeszcze powiedzieć? Wspominałem, nie, jeszcze nie wspominałem, a wczoraj dogrywałem fut Champions, nagród za fut Champions nie będzie, ponieważ nic totalnie nie trafiłem. Zrobiłem bilans trzynaście siedem, więc jestem zły na siebie, bo miałem w pewnym momencie trzynaście cztery, ale trzy mecze ostatnie przegrałem. Więc no, posypałem się tak naprawdę, więc nie ma tej paczki z totsami, a z player picków tam czerwony wleciał mi Carrasco dziewięćdziesiąt dwa i Gerard Moreno, więc ich po prostu przepaliłem i mamy teraz tą paczkę z ikoną. Dobra, no i o moim fut Champions wiecie, być może za tydzień pójdzie mi lepiej i po prostu nagramy e, też materiał, w którym otwieram nagrody, ponieważ będzie co otwierać, a teraz no lipa, tym bardziej, że zaobostrzyli te nagrody. E, dobra, no czeka nas ten, nas ten player pick z ikoną. Ja wyjdę z klubu i wejdę jeszcze raz. Mam wrażenie, że to mi przyniesie szczęście. I teraz w tym momencie otwieram za trzy, dwa, jeden i poszło. E, I teraz moim zadaniem jest po prostu zmniejszać Ronaldo Nazario i zobaczyć, co będzie w środku. E, więc po kolei. Tutaj nie jest karta posiadana. Teraz sprawdźmy, czy mamy posiadaną, bo ostatnio mieliśmy dwie z trzech posiadanych, więc było dosyć nieciekawie. A teraz nie mamy żadnej posiadanej. Dobra, to od, od lewej strony. Powiedzmy, że od lewej strony. Zobaczmy, co to będzie. Fizyczność podania. Jakiś kin. Niedobrze. Niedobrze. Takich ikon byśmy nie chcieli trafiać. Co będzie dalej? Ej, dziewięćdziesiąt cztery tempa, dziewięćdziesiąt jeden strzałów, dziewięćdziesiąt driblingu i dosyć spoko. Thierry Henry, okej, to już jest okej, to już jest spoko, to jest, e, to jest dobry traf, to jest naprawdę dobry traf. No i trzecia ikona, chyba średnia, Kluivert. Dobra, jest Thierry Henry, chciałem go wersji, robić w wersji Optimus, ale jak trafiliśmy w wersji Prime, też może być, jest spoko, jestem zadowolony, jak najbardziej. Wlatuje oczywiście do pierwszego składu zamiast Kyliana Mbappe. E, no i co? I zobaczymy, jak tam będzie się e, grało. Legendzie Arsenalu, ja jestem kibicem Arsenalu, więc jak najbardziej się cieszę. Może, może jak macie jakiś pomysł na odcinek, może jakiś drafcik zagramy. Dajcie znać w sekcji komentarzy. Ja się z wami żegnam, trzymajcie się, do usłyszenia i cześć!